Po pierwsze, filtry S P F to ochrona tylko przed promieniowaniem U V B. Jeśli zależy Ci na tym, żeby ochronić się też przed promieniowaniem U V A, które głównie odpowiada za fotostarzenie skóry, zwróć uwagę na oznaczenia na opakowaniu. Jeśli na opakowaniu widnieje oznaczenie U V A w kółeczku, to znaczy, że ten kosmetyk zawiera co najmniej jedną trzecią wartości ochrony przed promieniowaniem U V B. Filtry fizyczne, czyli mineralne, działają w taki sposób, że odbijają na powierzchni skóry promieniowanie U V B. Są bezpieczne dla kobiet w ciąży, dzieci, e, osób ze skórą alergiczną, wrażliwą oraz dla osób, które są po zabiegach kosmetycznych. Filtry chemiczne nie odbijają promieniowania U V. Na skutek reakcji chemicznej zamieniają promieniowanie U V w ciepło i rozpraszają je w skórze. Często są lżejsze w swojej konsystencji, przez co bardziej nadają się do skór tłustych i, i mieszanych. Nowoczesne filtry często stanowią połączenie filtrów fizycznych i chemicznych. Są bezpieczne i nie kumulują się w organizmie. Bardzo często słyszę mit, e, o tym, że po zaaplikowaniu kremu z filtrem należy zaczekać, aż się wchłonie i zacznie działać. To nieprawda. Filtry działają od razu. E, ta śliska powierzchnia, która utrzymuje się na skórze, to woda, która stanowi bazę kosmetyku. Po odparowaniu jej zostają tylko składniki powłokotwórcze.